Klaudia zastanawia się, czy chłopak starszej siostry potrąconej dziewczyny mógł spowodować wypadek. Wezwała go na przesłuchanie.
Masz samochód?
Mam.
Jaki kolor?
Biały.
A gdzie teraz jest ten twój samochód?
Zaparkowany stoi na osiedlu.
A czy któryś z twoich kumpli ma też takie auto?
No nie, takiego nikt nie ma.
Hmm. A czy wczoraj wieczorem robiliście rajdy na osiedlu?
Rajdy? Nie. Byliśmy na imprezie.
A może któryś z twoich kumpli się chwalił?
No mi nic nie wiadomo.
Na pewno?
Na pewno.
Może kogoś kryjesz?
No mówię ci, nic nie wiem.
Siostra twojej dziewczyny została potrącona i walczy o życie w szpitalu.
No Jezu, ile razy mam powtarzać, że nie wiem, no.
A pamiętasz, czy któryś z twoich kumpli wyszedł z imprezy przed dwudziestą drugą?
Nie, byłem na imprezie.
Mhm.
No.
Szokująca informacja.
Klaudia nie jest przekonana, czy chłopak mówi prawdę. Tymczasem policja znalazła jego samochód niedaleko miejsca wypadku. Auto jest rozbite.
Coś ci gryzie, szefie?
Właśnie przed chwilą zwolniłem siostrzeńca prokuratora i jest problem.
Wszyscy mamy jakieś problemy.
A chcesz się zamienić?
Chętnie.
Cześć.
Cześć. Znaleźliśmy ten samochód porzucony dwa kilometry od miejsca zdarzenia.
Dobra, na kogo jest zarejestrowany?
Eryka Musiała.
Patrz, nie powiedział, że samochód stoi zaparkowany na parkingu e, obok bloku.
No to cię okłamał.
A jesteś pewien, że to ten, którym potrącono dziewczynę?
No pewności nigdy mieć nie mogę, ale zgadza się rozstaw kół, bieżnik, lakier. Uszkodzenia samochodu pasują do obrażeń dziewczyny. Musiał uderzyć ją prawym bokiem, dziewczyna przeleciała przez szybę.
A można stwierdzić, kto kierował?
Na razie zabezpieczamy ślady w środku, szukamy odcisków palców.
Jasne.
A w rejonie samochodu? Jakieś odciski, nie wiem, butów, jakieś inne ślady, cokolwiek?
Tak, był jeden odcisk buta, niestety niemożliwy do identyfikacji. Znaleźliśmy też niedopałek papierosa i puszkę po piwie, ale na oko wygląda, jakby leżały tam od dłuższego czasu. Wątpię, żeby wskazały sprawcę.
To wszystko?
Na razie tak.
To jesteśmy w kontakcie. Chodźmy.